Panie profesorze, mnie strasznie męczy, że tak po wstąpieniu do Unii nasz ten kraj tak strasznie niszczony jest. Zlikwidowali nam stocznie, zlikwidowali cały przemysł, cukrownię, nie każą nam mleka produkować, dorszy łowić, cała flota została zniweczona. I proszę Państwa, jest apel, możemy to zmienić. Niedługo będą wybory. Przecież to Towarzystwo Warszawskie nie jest zdolne do niczego. Tylko niszczy ten nasz kraj. Weźmy, jakie są wypadki na drogach, wiele innych rzeczy. To społeczeństwo jest strasznie niszczone i przy biernym naszym udziale. Na miłość boską, panie profesorze, ja nie mogę zrozumieć jeszcze jednej rzeczy. Komu tak przeszkadzały ten napis na tej wystawie w Brukseli, na te napisy przy wystawie o tragedii smoleńskiej? Mamy przecież przedstawiciela pana profesora Jerzego Buzka. On nie mógł zareagować na te rzeczy?
Panie profesorze, ja mam pytanie jako do profesora filozofii o sferę metapolityczną. Tak się złożyło, że mieliśmy jakieś nadzieje w latach 90., że tam lewica będzie rządzić, a metapolitykę zrobią konserwatyści, rewolucję konserwatywną zrobią. Efekt jest taki, że nam to zupełnie nie wyszło. W tej chwili całą tę sferę metapolityczną, jakąś liczącą się dla ambitnej młodzieży, zagospodarowała lewica. Bardzo aktywna jest krytyka polityczna, kluby nawet w malutkich miastach, wydawanie mnóstwa książek. I ja mam proste, takie najbardziej elementarne pytanie. Co poradzić, żeby młodzi ludzie czytali z jakichś głośnych nazwisk, jakichś filozofów? W tej chwili to jest tautologia. Intelektualiści nowej lewicy, wiem, skrót on jest porządny, ale jak student widzi książkę z takim tytułem i spis treści, mówi tak, ci intelektualiści są dobrzy, bo sami sławni. Foucault, Derrida, Habermas, to są ci dobrzy, bo sławni. Jakich równie sławnych filozofów, którzy nie są lewicowi, światowych filozofów, mógłby pan profesor polecić?
Proszę Państwa, więc tutaj panowie dotknęli niezwykle ważnej kwestii. Ona poniekąd dotyka tego, co ja mówiłem poprzednio, to znaczy, że trzeba patrzeć na Unię jako na pewien problem i umieć ten problem ocenić w takich kategoriach racjonalnych i pragmatycznych. Ja nie mam takiego Takiego bilansu nie znam, ale to jest rzecz niezmiernie ważna. To znaczy, cośmy zyskali, cośmy stracili. I ja myślę, że to by nam pokazało, że straciliśmy też rozmaite szanse, które mieliśmy i które były do wykorzystania. Ja myślę, że ze stoczniami akurat to były możliwości, tylko że znowu myśmy źle to wszystko pograli, no myśmy się poddali po prostu. Ja wiem, że pozycja Polski jest słabsza niż pozycja Niemiec, że Niemcom jest łatwiej, czy Francji łatwiej bronić ich przemysłu stoczniowego niż nam, ale myśmy nawet tego nie próbowali, tylko jakieś były tam dyrdymały z tym inwestorem katarskim i tak dalej. Ale... Więc to ja nie potrafię odpowiedzieć na pytanie o ten bilans zysk i strat i co naprawdę było dobrego. Natomiast mnie drażni to, i o tym mówiłem, że mało ludzi stawia takie pytania, jak tutaj panowie postawili. Prawda? No dobrze, no skoro tak miało być, to tej pokażcie, prawda, cośmy zyskali, cośmy stracili. Więc ja myślę, że taki bilans powinien powstać. <clears throat> Pan też mówił o tych napisach na wystawie, czy Jerzy Buzek nie mógł zadziałać. No, Jerzy Buzek zadziałał, no, zadziałał w każdym razie formalnie, to znaczy wysłał tam pismo do tego, ale proszę Państwa, no ja nie chcę być tu nieprzyjemny, jest to człowiek, z którym jakoś tam współpracuję, no ale prawda jest taka, że siła decyzyjna pana profesora Buzka nie jest duża. Można sobie wyobrazić takiego przewodniczącego parlamentu, który, prawda, dzwoni, mówi, nie wygłupiacie, to jest skandal, co robicie. Prawda? Unia Europejska, która broni idei wolności, nie będzie. To w ogóle jest nieprawne. Całe to jest nieprawne. To po prostu jawna granda, co oni zrobili. To jest nieprawne w świetle przepisów Parlamentu Europejskiego. Oni mieli prawa takich rzeczy robić. Więc to nie trzeba było jakichś sztuczek, prawda, protekcji nieformalnych. To po prostu wystarczyło sprawę jasno postawić. A to, że on tego nie wiem, czy nie potrafił, no ale to pokazuje jego siłę, prawda? To pokazuje jego siłę. <clears throat> Sprawa Ruhry, no to jest też dokładnie to samo, prawda? Że myśmy się dali, myśmy, znowu nam te paciorki dają. No, co powiedziała pani kanclerz? Pani kanclerz po rozmowach, tych niby twardych rozmowach, jakie z nią pan premier przeprowadził, pani kanclerz powiedziała takiego: <clears throat> przyrzekłam panu premierowi Tuskowi, Że jeśli w przyszłości, znowu ta przyszłość, prawda? Jeśli w przyszłości będzie potrzeba rozbudowy portu w Świnoujściu, to wówczas podejmiemy rozmowy co do takich ustaleń prawnych, które by umożliwiły ten rozwój. Widzicie Państwo, jaka to jest piętrowa konstrukcja. To dopiero w przyszłości będzie można rozmawiać na temat zmiany prawa. Prawda? Ja tu niczego nie przekręcam. Taka była wypowiedź. No i widać, jak spojrzymy na mapę, prawda, to widać, gdzie idzie ta główna siła rozwojowa, jak ta zachodnia Polska wygląda, jakie szanse rozwojowe, prawda, ma Szczecin, ma Świnoujście i tak dalej. Tak to widać. No. Gołym okiem widać. <clears throat> Proszę pani pyta tutaj o metapolitykę. No, to jest tak, że lewica, ja mówiłem, że w świecie lewica jest modna, to znaczy lewica dominuje. No, dlaczego na przykład pani prezydent Warszawy za pół darmo, prawda, daje najcenniejszy lokal krytyce politycznej? Pani prezydent Warszawy, która, no nie wiem, wychowana w Odnowie w Duchu Świętym, zawsze chodziła za taką pobożną osobę, prawda? Ona może nie lubić Prawa i Sprawiedliwości, ale dlaczego ona wspiera lewaków? No, jak odnowiona w Duchu Świętym, to nie powinna wspierać lewaków, ona wspiera. I to samo w innych miastach jest, prawda? Oni dostają ogromne wsparcie. Natomiast strona prawa nie dostaje tego wsparcia. Strona lewa, no, ma też inne przody. Przy czym ja bym tak nie uważał, że rzecz jest kompletnie beznadziejna. Znaczy ja widzę ruch po prawej stronie. Problem jest taki, że ruch po prawej stronie wśród młodych ludzi, taki intelektualny, wymaga jednak większego zaangażowania. Prawda? Trzeba się przeciwstawić swoim rówieśnikom. Trzeba bardziej się zaangażować intelektualnie, prawda? Trzeba być śmielszy, trzeba więcej czytać, prawda? Trzeba więcej myśleć. Tam to wszystko jest gotowe, bo to jest wszędzie. Prawda? To nie tylko Gazeta Wyborcza, to są popularne pisma, prawda? To jest kultura masowa, to jest telewizja, cała ta mądrość lewicowa jest wszędzie. Prawda? Więc to nie trzeba być szczególnie niczym się wyróżniać. Prawda? To narkotyki, to, no wiadomo, małżeństwa homoseksualne, wiadomo, no my jesteśmy za, prawda? No, Natomiast ta prawa strona ma znacznie, znacznie gorzej. No, pani pyta, jakich filozofów czytać. No, ja zawsze uważam, że najlepiej czytać klasyków i staram się skłaniać swoich studentów i swoich znajomych do tego, żeby przede wszystkim klasyków czytali. Ale są też współcześni filozofowie konserwatywni. W każdym razie są przynajmniej byli w XX wieku w Anglii, prawda, byli w Stanach Zjednoczonych. Zapewne byli też we Francji, choć ich tutaj nie znam. No to, chociaż to też jest zróżnicowane, bo ja bym tam polecał Michaela Oakeshotta, natomiast choć on jest taki bardziej taki, powiedziałbym, liberalno-konserwatywny, choć dla współczesnego świata on był superkonserwatywny. On nie lubił specjalnie państwa, ale też jest to młot na te wszystkie współczesne ideologie. Tych nazwisk jest sporo. Są pisma, które też można czytać. Amerykańskie pismo Modern Age, które jest też takie filozoficzno-intelektualne. Jest angielskie pismo, które się ukazuje od pewnego czasu, Standpoint, które też warto czytać, prawda? Świetne pismo jest, gdzie też publikuje autorów takie teksty filozoficzne amerykańskie, nazywa się The New Criterion. Bardzo polecam, prawda? Też taka dobra intelektualna odtrutka. Ale ja zawsze stoję na stanowisku, że takie książki, takie teksty tu powinny powstawać. Znaczy, jak na przykład dostaję prośbę o zaopiniowanie jakiegoś wniosku o tłumaczenie książki jakiejś tam, nie wiem, historii filozofii z angielskiego czy z innego języka, to ja raczej wnioskuję na nie. Prawda? Że jak ktoś chce przeczytać po angielsku, niech sobie czyta po angielsku. Tu te polskie książki. Dlaczego kiedyś Tatarkiewicz mógł napisać historię filozofii? A dlaczego teraz nie można pisać historii filozofii? Piszmy historię filozofii, prawda? Tutaj piszmy. Angielskie doświadczenie konserwatywne jest bardzo istotne, ale spróbujmy polskie doświadczenie opisać. Ale tu też coś się dzieje w tej materii. Także ja widzę, że jest znacznie lepiej niż było, że zarekomenduję Ośrodek Myśli Politycznej.
Rozpoczynamy ostatnią turę pytań.
Jacek Świat. Ja mam pytanie takie. Kilkanaście lat temu w Unii, jeszcze w 15, była bardzo modna koncepcja Europy regionów, co miało taki podtekst, że mogłoby zlikwidować problem na przykład Basków czy innych mniejszości. Wraz z rozszerzeniem Unii ten pomysł zniknął z dyskursu unijnego. No i zastanawiam się, czy on dalej istnieje gdzieś tam podskórnie, czy o tym się mówi. A pytam o to nie bez kozery, no bo ostatnio żyjemy sprawą autonomii Śląska i takiego no, odśrodkowego ruchu, który może potencjalnie naruszyć unitarność naszego państwa. No i pytanie, czy taki ruch mógłby znaleźć, czy jest to w ogóle widoczne tam gdzieś w Brukseli, w Strasburgu i czy taki ruch mógłby liczyć tam na jakieś wsparcie?
Bolesław Botniak. Panie profesorze, bo jakoś nic się nie mówi o polskiej młodzieży. Przecież od kiedy granice zachodnie zostały otwarte, masowo polska młodzież, a przede wszystkim najzdolniejsza, wyjeżdża i budują Niemcy, Anglię, Irlandię. A tu się wykształcą, jadą i tam. Tu chyba celowo to po prostu się robi, żeby tu nie mieli pracy i nic się nie mówi o tej młodzieży. Przecież to jest moim zdaniem, ta młodzież też się staje jakby niewolnikami. Coraz bardziej narodem jesteśmy niewolników. Dla mnie już dramat był, jak tylko granica została otwarta i polskie kobiety zaczęły wyjeżdżać do Niemiec i pielęgnować tych staruszków, te osoby, które często ich mężowie, synowie mordowali Polaków.
Sytuację mniejszości narodowych swoich członków. Natomiast przykład Litwy i ostatnia decyzja sądu, Trybunału w Luksemburgu, no mówi co innego. Jak również poprzednie działania rządu litewskiego zmieniające granice okręgów wyborczych, no sprawa szkół jest powszechnie znana, jak i również sprawa zwrotu ziemi. Czy to znaczy, że Unia, że państwa Unii mogą, czy to znaczy, że państwa Unii mogą ze swoimi mniejszościami robić właściwie co im się podoba, a Unii to nie interesuje? Dziękuję.
Ostatnie pytanie.
Krzysztof Domagała. Kiedy będzie mniejszość polska w Niemczech? I co nasz rząd i nasze władze w tym kierunku robią? I europosłowie?
Co do Europy regionów, to nie jest koncepcja żywa, no przede wszystkim dlatego, że jest ona przez wielu traktowana jako zagrożenie jednak dla integralności państwa. No, obawa, że stworzenie jakichś takich dziwnych <clears throat> organizmów, więc ona nie ma wielu zwolenników. Natomiast ruch autonomii Śląska w ogóle nie, problem nie zaistniał i na razie nie spodziewam się, żeby zaistniał. Pytanie o polską młodzież, no to jest bardziej skomplikowane, no bo my w dużym stopniu, w ogóle tak jest wszędzie, że mobilność społeczna, zarobkowa zawsze wynika z pewnej nierówności ekonomicznej. Ta nierówność ekonomiczna się zmienia, raz w jedną, raz w drugą stronę. Były czasy, gdzie jak Francja była w kryzysie, Anglia była w rozkwicie, to jeszcze nie tak dawno, parę lat temu, to prawda, 2 miliony Francuzów jechało do Anglii. Nie, no, my jesteśmy trochę w tej gorszej pozycji, więc Polacy wyjeżdżają. Młodzi Polacy wyjeżdżają, ale też część ich wraca. No to nie jest tak, proszę Państwa, że tam łatwo jest znaleźć pracę. Nawet jak ktoś jest człowiekiem dobrze wykształconym. To nie jest tak, że tam wydrenują. To czasami w niektórych krajach sytuacja jest bardzo, bardzo trudna, znacznie trudniejsza. Łatwiej znaleźć pracę w Polsce, wyjeżdżać na stypendia, prawda, na jakieś krótkie kontrakty. Ja tego tak dramatycznie nie widzę. Ja w ogóle jestem za wyjazdami. Tyle tylko, że no, trzeba to mieć atrakcyjne. Polska musi być atrakcyjna, żeby ludzie wracali. Atrakcyjna finansowo i pod każdym innym względem.
Przepraszam, ale to jest bardzo tragiczne.
Proszę?
Przepraszam, ale to jest bardzo tragiczne.
No nie wiem, czy jest takie tragiczne. No, nie znam żadnych cyfr, ale wielu, wielu jednak wraca. No, ja znam też środowiska takie uniwersyteckie, naukowe. No to ludzie wyjeżdżają często na staże, mają kontrakty dwu-, trzyletnie i zwykle wracają. Czasami nie wracają, ale Nie wiem, no proszę Państwa, no, prawda jest taka, że myśmy chcieli tego otwarcia, myśmy walczyli o to. Walczyli o na przykład wolność w zakresie usług w Unii Europejskiej, czemu się sprzeciwia wielu, prawda, wiele państw. Myśmy o to walczyli, żeby można było tam jechać, żeby można było pracować w każdym miejscu w Europie, prawda? Myśmy to chcieli. Więc no, musimy się tutaj starać, żeby inni do nas przyjeżdżali, prawda? Żeby ludzie wracali. Ja to widzę w ten sposób. Pan pytał o rozpad Unii Europejskiej. No nie przewiduję. Zbyt duża struktura, zbyt dużo ludzi zaangażowanych w utrzymanie tego interesu, więc to nie takie proste. Choć pewnie konflikty będą się pojawiać. Jak wygląda sprawa mniejszości? No źle wygląda sprawa mniejszości, bo te rozmowy są... W ogóle ona się dopiero teraz pojawiła po stronie polskiego rządu. Już polski rząd w ogóle tę sprawę ignorował, znaczy obecny polski rząd. <clears throat> Więc były interpelacje rozmaite, prawda, w stosunku do Komisji Europejskiej w tej sprawie polskich europarlamentarzystów. Przy czym no, odpowiedź Unii Europejskiej jest zawsze taka, że czy odpowiedź Komisji Europejskiej jest zawsze taka, że to jest złe, prawda, no ale że to powinno być jakoś tam załatwione. No ale nie jest załatwione. Sprawa z Litwą jest też bardzo trudna, dlatego że no, są mniejszości, które są bliższe sercu Unii Europejskiej, są mniejszości, które nie są bliskie sercu Unii Europejskiej. Polacy nie są bliscy sercu Unii Europejskiej. Jakbyśmy byli, nie wiem, Romami, to wtedy sprawa wyglądałaby nieco inaczej. Z Litwą to jest tak, że no, że trochę, że to jest trudny partner. No, to jest trudny partner, ponieważ oni mają bardzo duże kompleksy polskie czy antypolskie. Ogromne. I oni traktują Polaków jako wielkie zagrożenie, Polskie jako zagrożenie. Niemniej uważam, że trzeba te relacje z Litwą, podobnie jak pan prezydent Lech Kaczyński, że trzeba te relacje z Litwą utrzymywać i trzeba sprawy polskie czy ochronę polskiej mniejszości raczej przez naciski, znaczy jednocześnie przez naciski rządowe i przez naciski <clears throat> unijne Ten wyrok sądu rzeczywiście był mocno niefortunny, ale to, co się dzieje z Polakami na Litwie, jest łamaniem i jednocześnie umowy międzynarodowej i łamaniem prawa unijnego. Tylko to musi być z jednej strony energiczna akcja polskiego rządu i polskich władz, a z drugiej jakaś współpraca z Litwą, tak jak to było, prawda, poprzednio. Choć trzeba powiedzieć, że obecny rząd na Litwie nie ułatwia tego zadania.
Może ja jeszcze, panie profesorze, ja się nie zgadzam z niektórymi sprawami, które pan poruszył. Na przykład myśmy się zgodzili, myśmy wyrazili zgodę na rurociąg, czy myśmy też wyrazili zgodę na pakt Ribbentrop-Mołotow? To jest prawie to samo ponad głowami polskimi. Ja rozumiem, że pan profesor nie może wypowiadać się tak, jakby pan chciał, bo my bardzo rozumiemy. Bo znowu Gazeta Wyborcza by napisała tak jak o Grzegorze Braunie, który wypowiedział się na KUL-u i tam dzieją się teraz w konsekwencji różne przykre sprawy odnośnie reżysera, odnośnie studentów, którzy zorganizowali i tak dalej. Chcielibyśmy tego uniknąć, a w ogóle to poprzeć przy okazji, żebyśmy byli jednomyślni i poparli reżysera Brauna. Nie wygramy, nie zmieni się sytuacja w kraju, dopóki PiS nie wygra i braknie organizacje. Żeby PiS wygrał, musimy obudzić i na takich spotkaniach mówić o tym, co jest dla nas potrzebne. Musi całe społeczeństwo pójść do wyborów. Bo ja brałem od wielu lat i obserwowałem i brałem udział od wielu lat w wyborach. Wybory są od II wojny światowej fałszowane. I mam liczne dowody na to i świadków. Tak nie może być. Teraz, kiedy pójdą wszyscy do wyborów, nasi rodzice, dziadkowie jeszcze żyjący, więc na pewno wtedy mimo wszelkich fałszów wybory wygramy. SLD pcha się do wyborów, na pewno będzie rządzić z Platformą. Nie możemy do tego dopuścić, tym bardziej, że SLD powinna odpowiadać, bo to jest młodzież, która za nasze pieniądze kształciła się za granicami, a ich rodzice, dziadkowie rządzili przez 50 ponad lat. Ja projektowałem konkurencyjne zakłady i tutaj nie mogę się zgodzić, panie profesorze, z sprawami, o których pan mówi. To były konkurencyjne zakłady i one były likwidowane w związku z tym, dlatego, że były konkurencyjne. Tutaj nasze dzieci, nasze wnuki miałyby pracę. Niestety trzeba było te zakłady zlikwidować, bo w jaki sposób dokonać eksterminacji narodu polskiego? Tego inaczej nie można przyjąć jak eksterminacja narodu polskiego, likwidacja. Tutaj powinniśmy się naprawdę poważnie zastanowić nad tym i wreszcie zacząć organizować. Tak nie może być. Jesteśmy prowokowani do wojny domowej. Ona już właściwie trwa. Dziękuję. Przepraszam.
Szanowni Państwo, niestety myślę, że kilka wątków zostało tu rozpoczętych. Myślę, że będzie jeszcze okazja dokończyć tą dyskusję. Niestety, tak jak mówiłem na samym początku, naprawdę jesteśmy bardzo mocno ograniczeni czasem i musimy, pan profesor musi za chwilkę wyjechać z Wrocławia. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za przybycie i dziękujemy panu profesorowi.
Proszę Państwa, może chwileczkę taki przerywnik na koniec. Ja mam piękny wiersz do odczytania. Chcieliby Państwo? Piękny wiersz pod tytułem Rocznica. Jest przed momentem go przeczytałem i nie wiem, czy moja lekcja będzie coś tutaj nie.